Dzień dobry. Witam wszystkich na kanale Podróże Antykwaryczne. Ja mam na imię Sylwia i zaprezentuję dziś Państwu kilka przedmiotów, które przeznaczyliśmy jako nagrody w organizowanym przez nas konkursie o nazwie Październik pełen nagród. Jeśli lubisz starocie, to koniecznie obejrzyj ten film do końca. Nagrodą numer 3 jest ten oto przepiękny zestaw śniadaniowy, sygnowany znakiem przedwojennym RS Tillowitz Epos. Tak wygląda sygnatura. Jak go zdobyć? Trzeba uruchomić publicznie subskrypcję naszego kanału i o tym, jak to zrobić krok po kroku, dowiecie się Państwo z naszego posta. Oraz dokonać zakupu za minimum 100 zł. Jeśli co najmniej 10 osób spełni te dwa warunki, to jedna z nich zdobędzie ten zestaw. Natomiast jeśli w konkursie weźmie udział minimum 20 uczestników, to przyznana zostanie nagroda numer 2, którą jest ten przepiękny, ogromny wazon ze scenką Hubert Bequet. Tak wygląda sygnatura. Natomiast minimum 30 uczestników uruchomi nagrodę główną, którą jest ta oto przepiękna figurka angielskiej damy z manufaktury Royal Doulton. Tak się prezentuje. Natomiast o przyznaniu nagród zdecyduje wartość zakupów na tym kanale w miesiącu październiku. Filmy sprzedażowe publikujemy 3 razy w tygodniu. Każdy poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie 19. Serdecznie Państwa zapraszamy. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Regulamin naszego konkursu znajdziecie Państwo w opisie tego filmu. Startujemy już dziś, poniedziałek, 6 października, godzina 19. Dziękuję i zapraszam. Do zobaczenia.